Sami zgłaszają chęć już startu. Czasami jest tak po prostu, że ktoś jeszcze potrzebuje wykonać jakieś poprawki, jeszcze coś tam przy swoim samochodzie zrobić. 604, 605 na starcie, a więc nadal klasa AWD. Mamy Roberta Matysiaka na Nissanie i również na Nissanie jest Michał Smolarczyk. 605 Michał Smolarczyk, 604 Robert Matysiak. Żółte światła. O, to już jest moc. Prawie idealny czas reakcji, zobaczcie, prawie idealne czasy przejazdu. 10,3, 10. Nissan GTR. 3800 cm3 z doładowaniem. Zobaczcie, jak idzie na trasie. Przy dobrym czasie startu to będzie dobry wynik. 10,3. 604 wewnętrzna. 603 nam się pojawia na starcie. Może tam numer 601 Bartosz Drabczyński nie był gotowy, aby stanąć do tej rywalizacji. W związku z tym numer 603 Michał Skrzypek na starcie przeciwko Robertowi. Robert niesamowicie przygotowany na ten samochód. Zobaczcie, niewiele ponad 10 sekund. 10, 0 i tam dalej. Zobaczcie, co potrafi ten samochód. Poszedł teraz, będzie dobry wynik. Czas reakcji 0,3, tutaj poniżej 0,3. Bardzo szybki przejazd. Jaki czas? Mamy czas poniżej 10 sekund. 9,9 mamy czas przejazdu. Zdecydowanie najlepszy wynik do tej pory, najlepszy czas. O, super, widać było, jak szedł Robertem. Zobaczcie, najszybsze samochody podczas naszej rywalizacji, specjalnie dla Państwa, specjalnie dla kibiców na podsumowanie naszej imprezy ORGANIKA Speed Racing. Niesamowite wrażenie patrzeć na to. Zobaczcie, jest poniżej 10 sekund. Jeszcze raz szedł poniżej tej magicznej granicy Robert. 9,9 po raz kolejny. Nie wiem, czy to nie jest szybszy przejazd od tego poprzedniego, bo wtedy było 9,9, chyba 3, o ile dobrze pamiętam. A więc ta jedna setna jeszcze chyba jest urwana.